Cześć, witajcie. Dzisiaj jesteśmy ponownie w Chrustowie u mojego teścia. Sadzą ziemniaki. Młody uprawia. Elegancka pogoda, cieplutko jest. A teść 60 ziemniaki sadzi. Zaraz zobaczymy, jak to idzie. Nie jest to lekka robota, no ale coś trzeba jeść zimą. Kurde, teraz przyjechałem, to jakby lepiej idzie od razu. Mówię, jakby lepiej idzie od razu, jak przyjechałem, nie? Ziemniaki są sadzone, jakby to można powiedzieć, no dla nas. Dla mnie też do jedzenia na zimę i dla reszty rodziny. I co? I dla zwierząt. Także tak to wygląda. Prędkość, <laughs> można powiedzieć, zawrotna. No ale tutaj chyba przy tym sprzęcie szybciej się nie da. 60, można powiedzieć, jest od początku w tym gospodarstwie. A czy od nowości? To nie wiem, ale na pewno będzie dożywotnio. Co chciałem jeszcze dodać, 60 nie jest w nowości od tym gospodarstwie. Pytałem się teścia i teść mówił, że kupił ją z PGR-ów.
Pogoda dzisiaj naprawdę jest idealna, żeby sadzić ziemniaki. Ciepło, praktycznie bez wiatru, ale rano przymrozek był. No cóż, moi drodzy, będziemy kończyć. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich widzów mojego. To pamiętajcie, łapce w górę. Ja bardzo dziękuję teściowi za możliwość nagrania. Także pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się, cześć.